Cześć, czas na czwarty dzień turnieju. Mamy tutaj bez zmian obrony, czyli cały czas jest B, 5 przegranych, 5 wygranych. 5 szans i przez to, że się wczoraj wykupiłem, 0 porażek na chwilę obecną. Składu tutaj nie zmieniam. Ewentualnie może bym zagrał... No nie wiem, zostawiam tak jak jest. Mocna ekipa. Dzisiaj nie będzie już tak na pewno łatwo. Na wojnę zapomniałem dać dźwięku, ale tutaj już podbijam sytuację. Ok, mamy fiolet, mamy czerwony. Wymusiłem Ksendę specjalnie na Ludwika, póki ma prowokację. Czy dostanę w końcu jakiś czerwony klocek, żebym mógł się w coś podratować? Nie spojrzałem, że u przeciwnika jest Ogima. Ale nic z tego, bo i nie ma to znaczenia, bo i tak nie mam już minionów. Jedyna moja szansa to jest taka, żeby tutaj zdobyć, gdzieś tutaj zdobyć czerwony klocek z dołu, ale niestety nie przyszedł, także mamy na dzisiaj już pierwszą porażkę. Ksenda odpaliła 3 razy, także dosyć sporo. No i to jest tyle. Jowi na pewno wszystkich tutaj wykończy bez niczego. Bardzo długo mieszałem klocki, no tank się naładował 3 razy, a ja dalej byłem bez niczego. No dobra, tutaj mamy Ludwika, któremu warto byłoby zablokować albo ściągnąć przynajmniej prowokację. Będę chciał go zabić, zanim on odpali po prostu. Dopisały klocki, więc to też nie ma co się bardzo nad tym rozczulać.
Tylko nie wiem, po co ktoś wziął profesorkę na krwawą jatkę. No miałem takie klocki, że nawet trójkami bym to wygrał, także szybko poszło. Gdzie jesteś, internecie? Okej, znowu mamy tą samą sytuację, że mamy Ludwika na środku, więc skoro ten skład się sprawdził, to spróbujmy jeszcze raz zagrać tak samo. <clears throat> Tu już nie mamy tak kolorowo, ale co tutaj można by zrobić ciekawego? Niestety nie ułożyło się tak, jak to sobie zaplanowałem. Trochę zaryzykowałem, że wyskoczy mi z dołu czerwony klocek. Miałem dwie szanse na to, żeby połączyć dwa paski czerwone w czwórki. Piękne combo. Myślę, że znowu to wygram. Dwa życia. To właśnie mnie uratowało. Bo mogło być krucho, gdyby Lewena mi zabiła Ludwika. Okej, skoro ten skład działa, to należy go używać. Teraz tak, co tu możemy ciekawego stworzyć? Ciekawego nic. Zaraz się odpali Bastet i będzie to dla mnie kłopot.
Gdzieś tam próbuję się przez ten środek przebić, ale <clears throat> obawiam się, że już jest za późno. Także z mojego planu, gdzie zdobędę 10 pozytywnych, no wygranych po prostu w najazdach, nic już nie zostało. Liczyłem, że kurczę nie odpali się ta Anka. No nic, chociaż jednemu się udało ściągnąć. Mam nadzieję, że ostatni atak wygram. Żeby mieć ten komfort psychiczny na jutrzejszy dzień. Okej, udało mi się zrobić to, co chciałem, czyli odpalić Kufu. No, nawet nie zdążę odpalić, bo już padł. Ale chciałem odpalić Kufu, póki prowokacja od Ludwika była. Teraz tak, muszę zrobić jakiś ruch. To i tak... A, przecież ja mam Seszat. Do ściągnięcia prowokacji. No i to było na tyle. Dwie przegrane, trzy wygrane. Szybko poszło, gładko. Jutro gram ostatni dzień turnieju. Tak jak mówię, chciałbym się załapać na 5, do 5%, bo na 1% się na pewno nie załapię. Aktualnie miejsce 1684, a chyba 5 albo 6 tysięcy jest tylko promowanych na pierwszy procent, także jeśli jutro nie zagram kompletu, to nic z tego na pewno nie będzie. No i to tyle, jeśli chodzi o turniej. Trzymajcie się do jutra, dajcie mi znać, jak wam idzie pojedynek na Krwawej Jatce.